Polska gospodarka dzisiaj potrzebuje energii w konkurencyjnej cenie, potrzebuje czystej, zielonej i taniej energii, a z drugiej strony Polska ma być bezpieczna energetycznie. To jest hasło, które przyświeca nam w tej strategii. Ta strategia jest przemyślana, jest to strategia ambitna, ale będziemy ją konsekwentnie realizowali, czyli do 2030 roku odejdziemy całkowicie od węgla kamiennego w ciepłownictwie. Nie będziemy posiadali jakichkolwiek źródeł węglowych już za 7 lat. W 2040 roku będziemy zeroemisyjni, to o 10 lat krócej niż zakładaliśmy w strategii sprzed 3 lat. Oczywiście wymusza to na nas sytuacja gospodarcza, wyścig gospodarczy pomiędzy gospodarką europejską, gospodarkami Stanów Zjednoczonych i Chin, ale także zagrożenie ze strony Rosji. Uznaliśmy, że potrzebujemy przyspieszenia, że potrzebujemy budowy silnej polskiej energetyki opartej właśnie o odnawialne źródła energii, bo to jednak jest przyszłość. Oczywiście paliwo węglowe będzie jeszcze podstawowym paliwem w Polsce przez na jakieś 25, nawet może i do 30 lat, ale wszystkie aktywa węglowe będą skupione w Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego, w spółce Skarbu Państwa, w 100% Skarbu Państwa, które będzie pod kontrolą państwa. Dzięki temu Polacy będą bezpieczni, bo wszystkie aktywa węglowe z grup energetycznych będą tam skupione, a my jako przedsiębiorstwo energetyczne, a tu PGE jest liderem transformacji, największym producentem energii elektrycznej i ciepła, będzie pozbawione aktywów węglowych. Dzięki temu będziemy mogli inwestować w offshore. Jesteśmy największym w tej chwili inwestorem na Bałtyku. Budujemy farmę o mocy 2,5 gigawata. Docelowo będzie to 7 gigawatów, a więc półtora razy tyle, aniżeli mamy zainstalowanej mocy w największej elektrowni w Europie w Bełchatowie, bo tam jest 5 gigawatów. Także to największa inwestycja w ogóle w historii Polski tak naprawdę, największa kapitałowo. Już dzisiaj realizujemy ją wspólnie z duńskim partnerem. Docelowo będziemy chcieli mieć 7 gigawatów. Inwestycje w farmy lądowe, fotowoltaikę, w pompy ciepła, w magazyny energii, które będą jedną z głównych branż, które będzie się dzisiaj rozwijała przy właśnie rozwoju OZE, bo magazyny energii są niezbędne do tego, aby magazynować energię w nich wtedy, kiedy ona nie jest potrzebna w sieci, a oddawać ją wtedy, kiedy klienci jej potrzebują. No i oczywiście wielkoskalowa energetyka jądrowa, bo ona w przyszłości zastąpi energetykę węglową. My jako PGE jesteśmy tutaj w tej chwili udziałowcem projektu wspólnie z firmą ZEPAK polską i z firmą koreańską KHNP. Wspólnie chcemy realizować projekt budowy elektrowni jądrowej o mocy 2,8 gigawata w Wielkopolsce w oparciu właśnie o technologię koreańską, która jest najbardziej sprawdzona na świecie.